Jestem w zespole, który nazywa się Maria Skłodowska-Curie i chciałbym w tym zespole dodać wpis, który pojawi się o określonej godzinie, o określonej dacie. Jak wiadomo, nie da się tego zrobić tak po prostu, przynajmniej na razie. Jak klikamy na nową konwersację, no to wpisuję sobie jakąś wiadomość. Wiadomość. No i nie ma tu nigdzie żadnego wskaźnika, żadnego czegokolwiek, co dotyczyłoby wyboru godziny, o której będzie to coś opublikowane. Mogę po prostu to opublikować i tyle. Jest teraz 15:41, no i ta wiadomość została o tej godzinie właśnie opublikowana. Ale powiedzmy, że chciałbym tutaj w takim kanale, który specjalnie do tego ćwiczenia sobie stworzyłem, kanał pod tytułem Wycieczka, chciałbym powiedzieć uczniom, taką zrobić im niespodziankę, że słuchajcie, o godzinie 15:43 wstawię Wam tutaj jakąś wiadomość. No i oni o tej 15:43 tutaj coś będą sobie chcieli oglądać, tak? No to mam do wyboru dwie rzeczy. Albo po prostu siedzieć o godzinie 15:43 coś wstawić, lub też druga opcja, mogę im opublikować wiadomość w kanale za pomocą wysyłania maila do tego kanału. Muszę zrobić to w ten sposób, że muszę pobrać sobie adres mailowy tego kanału i następnie wysłać na ten adres wiadomość. Zrobię to w następujący sposób. Klikam sobie przy kanale trzy kropki i klikam opcję pobierz adres e-mail. Ten adres e-mail kopiuję do schowka. Następnie wchodzę sobie do poczty i w tej poczcie klikam sobie nowa wiadomość. W adresie wklejam adres mailowy tego kanału i dodaję temat program wycieczki. A tu wpisuję wycieczki. A tu wpisuję program wycieczki taki to, a taki będzie. No i gdybym chciał na przykład tą wiadomość o tej właśnie 15:43 wstawić, no to zrobiłbym tak. Zamiast klikać teraz na wyślij, a w Outlooku jestem cały czas, zamiast klikać na wyślij, to klikam sobie tą strzałkę przy wyślij i to jest taka opcja wyślij później. Klikam w to i w tym oto kalendarzu mogę wybrać godzinę, o której taka wiadomość się pojawi w moim kanale. Jest teraz 15:43, no to ja sobie wybiorę 15:45, żeby za dużo nie czekać, czyli 14 stycznia, data pamiętna dla niektórych, i 15:45 niech będzie.
I klikam sobie wyślij. No i mogę już z Outlooka wyjść. Ta wiadomość zostanie za chwilę, znaczy zostanie tam zakolejkowana, żeby została wysłana, a ja sobie wracam do mojego zespołu i czekając na to, aż się ten mail dostanie, aż się tam zapisze, to sobie dodajemy coś jeszcze. 15, teraz jest 44. Dobra, i czekamy teraz chwilę na tego maila, żeby tu się pojawił. A w trakcie, jak czekamy, no to podobnego rodzaju operacje, czyli opublikowanie jakiejś treści w jakimś narzędziu, można robić też w innych przypadkach w Office. Najczęściej można to zrobić za pomocą właśnie wywołania wiadomości e-mailowej, wysłania wiadomości e-mailowej w jakiejś tam porze, a później za pomocą pakietu Power Automate można taką wiadomość w odpowiednie miejsce, w odpowiednim czasie przepchnąć, ale to już tak na marginesie, na razie tak zagaduję, żebyśmy na 15:45 zaczekali. Dodajmy sobie kolejną wiadomość, 15:44, druga wiadomość. O, i już mamy o 15:45 nam się to załadowało, dobra. I teraz za chwilę tutaj wskoczy wiadomość z maila. Tu będzie taka strzałka na dole, że nowa wiadomość. No to czekamy, czekamy, ja tak zagaduję. W trakcie jak zagaduję, to być może się zdziwiliście, że jest taka nazwa zespołu Maria Skłodowska-Curie. No to dla tych, dla których to jest jakaś taka nowość, coś dziwnego, no to tak przypominam, że ja sprzedaję taki patent, żeby nazywać zespoły zgodnie z tym, jak się nazywa, znaczy według nazwisk polskich naukowców. Akurat Maria Skłodowska-Curie jest dosyć dobrze znana na świecie również, natomiast są tacy polscy naukowcy, którzy nie są znani na świecie, ale też nie są znani u nas. No i warto by było właśnie na przykład w taki sposób tutaj ich, no, jak to się mówi, rozpropagować. Czekamy na tego maila, który wpadnie. Teraz wpadnie na pewno. Być może te zegarki nie są tak dokładnie. O, właśnie już mamy taką wiadomość, że jakieś nowe wiadomości nam się pokazały. Klikam w to coś, żeby mi się przewinęła zawartość kanału. No i mamy mail, który wpadł o 15:46. Jakieś tam mamy delikatne zawirowania między tymi godzinami, nieistotne. No i mamy tutaj temat maila. Tu jest osoba, która tego maila wysłała, a tu jest treść maila. Czyli w taki oto sposób można sobie dorobić funkcjonalność, której nie ma, a która może nam się przydać. No i to właśnie chciałem pokazać.